Trudno, każdemu się zdarza.
God knows we're not perfect. Hell, I'm glad you're with us, Clementine.
No, to dobrze, że się cieszysz. Duży nyga. To jest stary nyga.
The hell is that?
No nie, idzie coś. Znowu jakaś grupa. Znowu jacyś ludzie. Nie, ogromna banda zombie,
Walkers.
We got a problem here.
którą przyzwał Nick.
Yeah, we saw it. All right, we're heading up.
Idziemy na górę grupy. Będziemy jechać sobie wyciągiem krzesełkowym. Ciekawe, czy działa, ja bym się przejechał. Clementine na pewno by chciała się przejechać wyciągiem krzesełkowym. Nie, po prostu się wspinaliśmy. Okej.
Whew.
No tak, beka za chwilę spadnie
Well, what are we waiting for?
na dół tej góry.
We have to be careful.
Niczym kula.
Careful. We've been on the road for 5 days. My back is done being careful.
Doesn't look like anybody's home.
No tak, ciąża na pewno nie jest fajną rzeczą podczas apokalipsy zombie. <clears throat>
Damn. Nailed down tight.
No Nick już szuka kogoś, kogo może upolować.
I'll check round front.
I'll go with you.
<laughs> Nick już tylko czeka, gdzie by tu kogoś zastrzelić.
Well, it'd be good to know if anybody's actually back there. Could probably get a better view from up top. You'd have an easier time getting up there. You feel like taking a look?
A, spoko.
It'd be just like climbing a treehouse.
I had a treehouse once.
Well, there you go.
I hated it.
Oh.
No. <laughs> Przynajmniej się czegoś dowiedzieliśmy o Clementine i jej domku na drzewie. Ja zawsze chciałem mieć domek na drzewie. Musiało być bardzo fajna rzecz. No nigdy nie miałem. I to jest takie niespełnione marzenie z dzieciństwa. Jak kiedyś będę miał własny dom, to zbuduję domek na drzewie.
Just take it slow, and I'll catch you if you fall.
Zostają mi tylko forty z poduszek.
Probably.
<laughs> Fajne spojrzenie miała.
Got a good grip?
Yeah.
Jasne.
When I was a kid, we used to jump rooftops downtown.
Trzymam się fantastycznie.
Now that was fun.
Dlatego teraz jest taki męski look.
That sounds stupid.
Yeah. <laughs> Yeah, it was. The trick was not to look down, though.
No.
Ah!
Clementine, naprawdę?
Whoa, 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 you're fine. You're fine.
Naprawdę?
Just look at me, okay? You're fine.
Naprawdę na takiej drabinie musiałaś się poślizgnąć?
All right, just slow down. Just for a second, okay?
Keep your voice down.
But you just yelled at me.
Shut up.
<laughs> Damy sobie radę, Luke. Nie musisz nam do mnie gadać. Cały czas. Clementine jest bardzo... Uuu, mamy kruka. Tum, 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 tum. Niczym w Assassin's Creedzie. Point of interest.
Made it.
Kra!
You see anything?
Jest most.
I can see the bridge.
Coś tam jest, latarka.
Wait, I see something.
What is it?
A light. Wait, there's another. Luke! Luke!
Dobra, mamy problem. What the fuck? Tam są jacyś inni ludzie? Czy mi się tylko wydawało? Tak, tam są inni ludzie.
Jakiś łysy koleś, jakiś koleś w czapce i jakaś beczka ciemnej skóry. Czy to Christa? <gasps> Powiedzcie mi, że to Christa. Odnaleźliśmy ją?
Listen, everyone, just stay calm.
Who are you?
Nie, to nie jest Christa.
Trying to rob us?
Excuse me, honey, but do I look like a fucking thief?
Everyone calm down.
Hey, man, you calm the fuck down.
Sarah, get behind me.
Just tell us who you are.
We ain't here to rob nobody. Put the gun down, man.
Fuck that. Whoa, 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 whoa.
Please, just
Wszyscy, nagle atmosfera się zagęściła bardzo mocno. <gasps> To jest Kenny. Kenny!
Kenny!
Kenny, ty żyjesz?
Wait, you know this guy?
Clementine?
Kenny! Aż mi ciarki przeszły. Kenny żyje! Kenny! <laughs> Jak dobrze, że jesteś. Jakaś znajoma twarz.
These people with you? We can talk inside.
Dobra, chodźmy.
I just started dinner.
Widzicie, Clementine ratuje wam dupę.
It's gonna storm soon. Please, come in.
Kenny zapuścił gustowną brodę. Wygląda teraz jak hardkorowy, jakby to powiedzieć, survivalista? Nie wiem, czy to jest słowo po polsku, ale teraz wygląda naprawdę dobrze, no. Teraz Kenny wygląda dużo lepiej, niż wyglądał wcześniej, z tą brodą. Ma łysego kumpla. Ale sobie zrobili tutaj chatkę. Puchatka. Muzyczkę mają, proszę bardzo.
Kenny and Sarita have been staying with us for several weeks. Used to be a ski lodge, obviously, so we have plenty of food. And believe it or not, we still get some power from that wind turbine out front. We tend to keep most of the lights off at night to avoid drawing attention. But after we found this stuff in storage, we couldn't resist making an exception. What's funny?
Oh, nothing, Walt. Walter here's one smart sumbitch. Makes a mean can of beans, too.
Well, <laughs> why don't you two catch up while I get some dinner started?
Kenny, jak to się stało, że przeżyłeś?
You can leave your things over there.
The hell we will.
Yeah, I'm holding on to my rifle. Thanks.
You're our guests here. There's no need to worry.
Tell him to put his gun down then.
Kenny?
Will you vouch for these people, Clem?
Kenny, schowaj.
If you tell me they're good, then I'm good.
No nie wiem.
Us. You were the one waving a gun around, man.
We're cool, okay? Hey, we're cool. We're cool.
They're cool.
Oprócz Nicka. <laughs> Który jest chory umysłowo.
Dad, look! A Christmas tree.
Not now, Sarah.
Isn't it great? We found it all in storage.
It's amazing.
Zrobili sobie święta przez cały rok. Cały czas sobie prezenty dają. To jest jego nowa żona? Jego nowa dziewczyna?
Kenny sobie przygruchał nową dziewoję. Odłóżcie tą broń. Na miłość boską. No i git. I teraz wszyscy będą szczęśliwi.
Good. If you'll all follow me, I'll show you where you can sleep.
No chodź, Kenny. Powiedz, jak przeżyłeś? W ogóle wydaje mi się, że trochę zsiwiał. Mam takie wrażenie, że chyba nagle, nagle dużo siwizny się pojawiło. I teraz się zbierze na wspominki, że Lee nie żyje. God damn it. Jak przeżyłeś, Kenny?
Still wearing this dirty old thing, huh? You know, I half expected to see Lee walk up next to you. You guys were like two peas in a pod. Oh, shit, I didn't mean to... It's just hard not to think about it, you know?
He saved me.
I knew it. I knew he would. That guy had a fire in him, sure as shit.
Lee był zajebisty.
Hell. He was a hell of a guy.
Był Kenny.
When my son, well, he helped me do the right thing.
Był.
I'll never forget that. So, where'd you end up?
I was with Christa and Omid. Omid, well,
Niestety, Omidowi się nie udało.
Christa and I were together for a while. These guys caught us. She's gone.
Właśnie, nie wiadomo, czy nie żyje, czy żyje.
Sounds like it ain't been easy for you. I'm sorry, darling. I wish I could have found you sooner.
Where have you been?
Oh, hell. All over after Savannah.
<laughs> Biegał po całej Ameryce.
How did you get out of there?
Christa got in a hell of a mess.
<laughs>
I gave her a hand, and then it got messier. For a minute there, it wasn't looking too good for old Kenny. Long story short, I got lucky. Real lucky. Spent a long time alone after that.
Zawiesił się?
And then I met Sarita, thank God. Gosh, it's great to have you back.
You two catching up?
Widzę, że tak.
Clem, this is my girl, Sarita. Ain't she beautiful?
No, widzę, że on długo nie...
Nice to meet you, Clementine.
Hey, Walt, where's Matthew?
Ale oczywiście też musiał znaleźć sobie...
He's still out there rooting around?
Of course he is. Well, I'll start dinner.
Widzę, że dalej jest...
Carlos, right?
Ma słabostkę do osób, do kobiet, które mają inny akcent.
Mind if I steal your daughter for a secret mission?
Stay in sight, sweetie.
Taki angielski. Nie angielski.
Can we do anything to help?
Could use a hand outside. We got a lot of supplies to bring in before that storm hits.
Sure.
Okej.
Clem, why don't you help Walt with dinner?
Walt? Moment, Walt, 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 Walt.
Kojarzę skądś to imię i wydaje mi się, że... A nie, to dobra, bo to jest Walt. Okej, nie wiem, jakoś tak miałem przez chwilę coś innego w głowie zupełnie.
Hey, Clementine. Settling in well enough?
Yeah, thanks.
Walt.
Excellent. Want to help me prepare a little dinner?
Nie wiem, czy może z agentów S.H.I.E.L.D.? Nie, to nie było z serialu tych agentów S.H.I.E.L.D. Nie, nie pamiętam, skąd mam Walta w głowie.
So how do you know Kenny? He and Sarita have been a huge help. Matthew and I barely knew what to do around here the first week.
We're old friends. I met him after it happened.
When he was with Lee? Yeah, he only told us a little.
Widzę, że temat Lee teraz będzie wertowany trochę.
Connecting with people is so important. I don't know what I'd do without Matthew.
Matthew to jest twój chłopak?
Gosh, you remind me of my students. I can't imagine what it's like growing up in the middle of all this.
I managed just fine.
Now you really do sound like one of my students.
Jestem bardzo twardą dziewczynką.
And you sound like a teacher.
I'll take that as a compliment, thank you.
<laughs> No i co, jakiś paskudny obraz? Obiad?
Almost done. Would you do me the honor of tasting the first course, madam?
Spoko, wsadź tam głowę!
Looks great.
It looks like mush.
<laughs>
No, it doesn't.
Wygląda jak psie żarcie.
As an artist, there's nothing I like less than a friendly critic. Huh. Striking resemblance.
Znowu kolejna osoba.
Anyway, I'll take it from here.
Oj, coś się dzieje, czemu mam wykrzyknik? Porównamy siebie, popatrzymy na to, czy jesteśmy faktycznie podobni do niej. Nie jesteśmy podobni. Ale możemy podpieprzyć żarcie, czy nie? Dobra, co my tutaj możemy zrobić? Kafeteria, proszę bardzo, tutaj mamy łosia, czuję się niczym w Kanadzie, takiej stereotypowej. Wiecie, stereotypy to zawsze dobra rzecz. Także stereotypowa Kanada.
Cousin Jared's concert, October 13th, 1998.
Kuzyna Jareda. <clears throat> Ciekawe, kim był ten kuzyn Jared. Wsadzimy płytę, posłucham sobie muzyczki trochę. Pałczki, pał, pał. Proszę bardzo. Mamy oklaski.
Reminds me of school.
Kuzyn Jared ma bardzo chilloutową muzyczkę. Dobra, ci tam sobie coś robią. Spojrzymy sobie na drzewko, na choinkę. Święta cały rok. Wow, Clementine jakoś tak z każdej strony musiałeś
I haven't seen one of
What's the song you're
podejść.
these since.
humming?
Good King Wenceslas. It's my favorite Christmas song.
Clem, we could use some help. Here, Sarah, you take this and string them up over there.
Skąd jesteś, kobieto, Sarito? Skąd jesteś? Nie jesteś typową Amerykanką.
You knew Kenny before. It must be incredible to see him again. When I met him, well, he's so different now.
A jak?
But you must be so glad.
So, how'd you meet Kenny?
Nie będę mówił o tym, czy jestem szczęśliwy, czy nie.
I found him holed up in an old restaurant, if you can believe it.
Hold up.
You should have seen his beard then. Perfect. Now we just need the topper.
Miał pewnie brodę do pasa.
We always had an angel on top of our tree.
Powieśmy tam Clem.
My family didn't celebrate Christmas, but I still love the decorations.
Nie obchodziła świąt. Jak możesz nie obchodzić świąt? Toż to herezja. Chociaż w sumie też jakoś tak święta. Ech. No i co my tutaj mamy? Jakieś fajne trasy narciarskie? No i co, nie zabierzesz tego? Clem, ukradnij coś. Pokaż swoją kleptomańską duszę. Możemy ogrzeć sobie dronie. Teraz symulator to jest takie troszkę lekkie simowanie. Tutaj się przejdziemy, tutaj sobie ogrzejemy dłonie, potem usiądziemy sobie na tym fotelu, a potem usiądziemy na kanapie i urządzimy sobie drzemkę, żeby zregenerować trochę sił, a potem pójdziemy nauczyć się gotować. Będziemy ulepszali naszego skilla w gotowaniu.
It's crazy. Why would they follow us this far?
Can't be sure.
Bo polują na ciebie, Rebeka. Na twoje dziecko.
It's been a week, man. We gotta be out of the woods.
We can't be sure. They might be tracking us.
Tracking? Who do you think they are? Ninjas?
Może, na przykład są teraz na suficie.
Clem, Luke said you saw some people in the valley.
<laughs>
People? Way down there. How?
She's got binoculars, genius.
I saw lights.
Which way did they go?
Szli w tą stronę.
Back into the woods.
Tak? Poszli z powrotem do lasu?
We cannot take any chances.
Wydawało mi się, że oni szli przez most.
We leave at dawn.
But we're safe here for tonight, right?
Tylko żeby nie zabili Kenny'ego.
Clementine, you talked to that man Walter, right? What did he say? You didn't tell him anything about us, did you?
We mostly talked about Kenny.
Kenny is the loud man with the beard?
Yeah, that's him.
Look, I don't care what that man said.
Zawsze dużo gadał.
We're staying here tonight.
Just talk to the rest of them. They trust you. See what you can find out. I'm gonna go find Luke.
Honey, I don't feel so good.
Beck, what's wrong?
Zacznie rodzić?
I just need something to drink.
You got it. I'll be right back.
Dostaniesz wody, dostaniesz whisky. Czy teraz będę miał chwilę sam na sam z Beką? Będę mógł ją opieprzyć? Podniesiemy gwiazdę czy aniołka dla Sary? Gwiazdę czy aniołka dla Sary? Podniesiemy aniołka. Dobra. To im damy Dobra, najpierw powiesimy aniołka, niech się Sara ucieszy i zrobi zaklaszcze dla nas. Ale wielki jest ten anioł, Jezus Maria.
She looks so cool.
Beautiful. I used to love this time of year. You know, now that your friends are here, this place is starting to feel like a real home.
Bardzo ładna jest ta kabina. Bardzo ładny domek.
Matthew and Walter are amazing people. Honestly, it's dangerous to be this kind, but they can't help it. Wait until you meet Matthew.
Kim jest ten Matthew?
He's a real character. The first time he met me, he called me Rita.
What does Matthew look like?
Oh, he's a handsome man. Little shorter than Walter. He should be back soon.
Czyli to jest pewnie ten, kto nie żyje.
Clem, I wanted to ask you, does Kenny seem different to you? I didn't know him before, and, well, I'm curious.
He does seem different than I remember.
Trochę jest inny.
In what way?
I'm not sure.
Well, you three have been busy.
Kenny, <laughs> isn't it great?
I got it, huh?
Kenny mu się może przestawiało w głowie.
I think I can manage, Ken.
I said I got it.
Tak, ewidentnie coś mu się przestawiało we łbie.
Always has to play the gentleman. But I'll tell you, when I met him, he couldn't lift a fly.
No i teraz właśnie dlatego jest inny. Bo chcę pokazać,
Why don't you go see if your friends are ready for dinner, Clementine?
żeby pokazać, że on ma siłę. I've got the power! Wejdziemy na górę i pokłócimy się z Rebeką. I spowodujemy u niej rodzenie. <laughs> Tak od razu na wstępie.
Are you okay?
Just got a little dizzy.
Nie wiem czemu, ale działa mi na nerwy ta kobieta.
I can't even take care of myself. How am I supposed to raise a child? I mean, how can anyone now?
It's not gonna be easy.
Bądźmy realistami, Rebeka. Jesteś dorosła. Musisz być realistką.
I know it's gonna be hard. But at the same time, I already feel a little less lonely. Because I know that no matter what happens, I'll get to meet someone new.
Tak, masz cały czas kogoś w sobie.
She's kicking.
O.
Want to listen? That food smells good, huh?
No thanks.
Nie będę cię dotykać.
That's okay. It's weird, right?
Nie płacz. Czemu płaczesz?
If he finds out it's not his, he'll kill me. I don't know what to do.
Pewnie tak. Nie będzie czarne, będzie białe.
I can't believe I'm asking a little girl for advice. But I guess nothing's weird anymore.
He won't kill you.
Będzie zły jak diabli, ale...
There's my man.
You all right, baby?
I'm fine, you big dope.
Just need to get some food in you. Thanks for staying with her, Clem.
No problemo.
Well, everyone, dinner is served. Come on, let's eat.
No i co, i teraz się wszystko okaże. No i na pewno ten koleś to był Matthew i pff, będzie masakra i Kenny'emu odbije i zabije Nicka, albo zabije ich wszystkich, albo zabiją Kenny'ego. Mój Boże, ile ja mam już scenariuszy w głowie, cały czas. Przez cały ten czas.
You okay, man?
Yeah, just... I wish I hadn't pulled that trigger.
Just try to forget about it.
Right here, Clem.
Teraz trudny wybór, wybrać nową grupę czy starego Kenny'ego. Usiądziemy z nimi. Ufam im bardziej, sorry Kenny. No i są moją nową grupą.
So what's the deal with your friend here?
Yes, we were just talking about this Kenny. What do you make of him, Clem?
I trust him.
Ufam mu, bo pod tym względem, że
With your life?
Think so.
no jest osobą z pierwszej grupy. I Kenny zrobił dużo, dużo dobrego.
Walter was telling me his family died.
That's horrible.
Niestety.
Thing like that can hit a guy pretty hard.
He lost his whole family?
Wife and kid.
He did the best he could.
I'm sure he did.
It was really hard on everyone.
I bet.
Było bardzo trudno. Bardzo dużo trudnych momentów. Ale Kenny jakoś sobie dał radę i pomógł naszej grupie, więc no ja trochę w niego wierzę.
Hey there.
Hey.
Hope you like the food.
Oh, it's great. Thank you.
Peaches and beans. Great for nutrition. Not too great on the way out, though, I tell you. <laughs> So it's Luke and Nick.
A, dobry żarcik nie jest zły.
Luke and Nick. You guys sure do look like a match.
What's that supposed to mean?
Z gejami.
I'm just saying you look like good friends, that's all.
So, what was your plan here? Hold out for the winter?
Kenny się wydaje jakoś tak bardziej otwarty.
Actually, we were thinking of moving on. Somewhere up north. You ever heard of a place called Wellington?
Wellington? The hell is that?
Yeah. Christa and I were going there.
Supposed to be a big camp up near Michigan.
Michigan?
You got a hearing problem, kid? Yeah, Michigan. Think about it. Fresh water, lots of land, and cold-ass winters so the walkers get slow.
Sounds like bullshit.
Ja tam.
Listen, Vanilla Ice, I don't know what your <laughs> deal is, but you're more than welcome to take off in the morning.
That'd be just fine by me.
What's the deal with these
No i oczywiście muszą się...
Hey, fuck you, buddy.
guys, Clem?
It's fine, Nick. We're not staying.
She's staying.
Please, don't fight.
Gentlemen, please, there's no need for this.
Calm the fuck down.
Now, look, we've all had a long day.
Panowie w czapkach się kłócą. To jest taka idea tirowców.
Please eat.
Będą się kłócili zaraz ze sobą. Ciekawe, czy będzie ten moment, kiedy trzeba będzie wybrać między Kennym a Nickiem.
Pass me that can, Duck.
O. Cios prosto w serce.
Duck?
O!
Duck.
Leave him alone, Luke.
Cios prosto w serce. Prosto w uczucia.
Hey, Clementine, would you lend me a hand outside for a moment?
No i teraz się okaże, że pewnie Walt będzie wypytywał nas o to, czy widzieliśmy Matthew po drodze, że mieszkał tam na dole i że będzie musieli powiedzieć, że nikt go zabił. O Boże, ale będzie tragedia.
I'm